Zasadniczym celem projektu było wdrożenie w praktykę przesłanek teoretycznych humanistyki cyfrowej. Praca studentów polegała na działaniu w grupie, na współpracy. Finałem pracy był projekt sieciowy, który do dzisiaj oczywiście funkcjonuje. Obecnie mamy drugą edycję już tego projektu. Projekt jest, jest również otwarty i dostępny dla wszystkich na otwartych licencjach, na licencji Creative Commons. Alfons Mucha tworzył na przełomie osiemnastego dziewiętnastego wieku. Swoje obrazy tworzył w dwóch nurtach, Art Nouveau i w symbolizmie. Wizualizację, która obrazuje właśnie jego twórczość. Na górze mamy kolejne daty z życia artysty, dwie kule symbolizujące nurty, w których artysta tworzył, natomiast te pomniejsze obrazki, kulki, które sprawiają, że duże kule rosną, tak, to są poszczególne obrazy, które artysta stworzył w danym nurcie. Czyli zasadniczym celem projektu było wdrożenie w praktykę przesłanek teoretycznych humanistyki cyfrowej. Praca studentów polegała na działaniu w grupie, na współpracy. Finałem pracy był projekt sieciowy, który do dzisiaj oczywiście funkcjonuje. Obecnie mamy drugą edycję już tego projektu. Projekt jest, jest również otwarty i dostępny dla wszystkich na otwartych licencjach, na licencji Creative Commons. Alfons Mucha tworzył na przełomie osiemnastego dziewiętnastego wieku. Swoje obrazy tworzył w dwóch nurtach, Art Nouveau i w symbolizmie. Wizualizację, która obrazuje właśnie jego twórczość. Na górze mamy kolejne daty z życia artysty, dwie kule symbolizujące nurty, w których artysta tworzył, natomiast te pomniejsze obrazki, kulki, które sprawiają, że duże kule rosną, tak, to są poszczególne obrazy, które artysta stworzył w danym nurcie. Czyli